Cześć, witajcie. W tym odcinku postaram się Wam pokazać, w jaki sposób wyciągać niewymierność z mianownika. Mamy tutaj pięć do potęgi trzeciej razy dwadzieścia pięć przez pierwiastek z pięciu i żeby usunąć niewymierność, to zwykle mnożymy po prostu przez to, co znajduje się w mianowniku, czyli w tym przypadku przez pierwiastek z pięciu. I to sobie wymnażamy, czyli pięć do potęgi trzeciej razy dwadzieścia pięć to jest pięć do potęgi drugiej razy pierwiastek z pięciu i na dole pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu. I tutaj co robimy? Tutaj po prostu dodajemy do siebie potęgi, wykładniki i to mnożymy po prostu przez pierwiastek z pięciu, a na dole zostaje nam po prostu pięć, bo pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to jest to samo co pierwiastek z pięciu do kwadratu i to jest po prostu równe pięć. I teraz po prostu to skracamy. pięć z piątką się skraca, czyli tutaj mamy tak jakby pięć do potęgi piątej podzielić na pięć do potęgi pierwszej i to jest pięć do potęgi czwartej. I dlatego to możemy skrócić to z tym. Więc tu nam po prostu zostaje pięć do potęgi czwartej razy pierwiastek z pięciu i taką odpowiedź mamy pod literką B. Dobra, lecimy do następnego zadania. W drugim zadaniu mamy po prostu cięższą wersję tego samego. Tutaj trzeba zrobić tak, żeby tutaj nie było pierwiastka z pięciu. Jak to zrobić? Korzystamy z karty wzorów skróconego mnożenia i widzimy na niej, że, że a minus b razy a plus b równa się a kwadrat razy b kwadrat. I co nam po tym równaniu? Ano to, że znika nam zwykła liczba i po prostu jest ona podniesiona do kwadratu. Czyli w tym przypadku mnożymy przez pierwiastek z pięciu plus dwa. Bo to jest to samo co to, tylko że ze zmienionym znakiem. I tutaj znowu korzystamy z, ze wzorów skróconego mnożenia, czyli mamy tu pięć do kwadratu plus dwa razy dwa razy pierwiastek z pięciu plus dwa do kwadratu. A na dole mamy pierwiastek z pięciu minus dwa razy pierwiastek z pięciu plus dwa. I to po prostu sobie liczymy. Tutaj na górze zostaje nam pięć plus cztery pierwiastki z pięciu plus cztery, a na dole zostaje nam pierwiastek z pięciu do kwadratu minus dwa do kwadratu. I to jest równe dziewięć plus cztery pierwiastki z pięciu przez pięć minus cztery. I tutaj po prostu dzielimy przez jeden, więc zostaje nam to, co jest na górze, czyli dziewięć plus cztery pierwiastki z pięciu. I taką odpowiedź znajdujemy pod literką D. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!